Popatrz na swoją pracę, tak jakby tu stała przed tobą jakaś osoba. Twoja praca. I czuj, jakie emocje, jakie uczucia pojawiają ci się. Co czujesz? Czy praca jest większa, czy mniejsza, może równa? Jaką masz relację z pracą? Czy ona jest dla ciebie, czy ty dla niej? Czy na ciebie patrzy? Czy może patrzy gdzieś w innym kierunku? Czy jest daleko, czy blisko? A może uczucia i emocje, które się pojawiają, pojawiają się też z innymi osobami. Może z kimś, kogo znasz. Jakie to jest dla ciebie?